Cześć, nazywam się Tomasz Rożek i prowadzę YouTube'owy kanał Nauka to lubię. Zachęcam Was bardzo serdecznie do wzięcia udziału w szkoleniu, w wykładach dotyczących tworzenia wideobloga, wykładach, które będę miał przyjemność prowadzić w ramach Akademii Dziennikarskiej.
Przypadek? Chyba nie w moim przypadku, z kilku powodów. Choćby dlatego, że ja uważam, że w życiu nie ma przypadków, wszystko jest po coś. A po drugie, ja dziennikarzem chciałem być od naprawdę dziecka. I w dorosłym życiu, kiedy skończyłem już studia, jako inżynier z nawet dwuipółletnim stażem, zmieniłem wszystko w swoim życiu. Zapisałem się na podyplomowe dziennikarstwo. Zapraszam wszystkich, którzy chcieliby się spotkać ze mną. Będę starał się przekazać całą wiedzę, którą w ciągu tych dwudziestu kilku lat pracy dziennikarskiej posiadłem. A często są to doświadczenia, których nie znajdą Państwo ani w żadnej książce, ani na żadnym wykładzie. To są doświadczenia żywcem wzięte z codziennej, bardzo ciężkiej często i wymagającej pracy.
Często słyszymy, że żyjemy w kulturze obrazkowej, ale to nie jest prawda, dlatego żeby opowiedzieć jakąś historię, nawet filmową, to najpierw trzeba opowiedzieć ją słowem.
Dobra fotografia jest wtedy, kiedy człowiek, który ją ogląda, poprzez jedno zdjęcie z jak najkrótszym opisem jest w stanie jak najwięcej powiedzieć o danym wydarzeniu. Na Akademii Dziennikarstwa porozmawiamy o tym, jak zrobić najlepsze zdjęcie prasowe, najlepsze zdjęcie dokumentacyjne. Zapraszam.